10. odcinek z Age of History 3 Czeskie Morze. Przed państwem. Co tu dzisiaj chcę zrobić? Dzisiaj chcę zrobić generalnie oficjalnie rozwiązanie kwestii niemieckiej, czyli po prostu wchodzimy w Niemców po całości. I po tej wojnie sobie jeszcze podbijemy dziedzictwo cywilizacji na miesiąc i to będzie dobry pomysł, mi się wydaje. Wypowiedz wojnę. Senegal może dołączyć. Aha. I Szwajcaria może po naszej stronie dołączyć, ale my tak nie będziemy tutaj chcieli nadwyrężać cierpliwości naszych towarzyszy. Po prostu wejdźmy jak najszybciej na teren Niemiec, żeby to była jak najszybsza i jak najłatwiejsza operacja. No i dobra. Zajęło nam to 2 miesiące, trochę dłużej niż Rumunię, no ale zawsze, zawsze coś, zawsze coś. Konwersja, reparacje, jakieś tutaj inne pieniądze jeszcze. Wszystkie prowincje, nie wiem, to możemy jeszcze więcej chcieć. 83 tylko tej ekspansji będę miał po tej wojnie. Ja bym chciał jeszcze upokorzenie zrobić. Bardzo dobrze. Tak, Niemcy właśnie zniknęli z mapy <laughs> Europy. Tak więc teraz udamy się na północ całkowicie, żeby zająć się Holandią, a raczej Zjednoczonymi Prowincjami. To będzie szybka operacja, mi się wydaje. Konwersja na raz, nierdenna prowincja na dwa i tam się już rozstawiliśmy. Ekonomię będzie trzeba znowu porozwijać trochę po przejęciu tylu, tylu ziem nowych. Oferta sojuszu od Polski. Znów moglibyśmy wejść w sojusz z Polską, ale szczerze powiedziawszy... Nie, dobra, to może się przydać, jeżeli będziemy szli na jakąś większą wojnę z Włochami na przykład. Dlaczego by nie? Szczególnie, że Polska... A, Polska ma z Rosją bardzo dobre relacje w tej chwili, więc oni raczej tam nie będą się bili z naszymi szanownymi sąsiadami. <laughs> Z szanownymi przyjaciółmi, przepraszam. Centra innowacyjne. Plus 10% tych badań, ale to właśnie mi się nie opłacało do tej pory. Ja bym sobie rewolucję rolniczą zrobił i wpływy z produkcji bym zwiększył na Radzie Kupieckiej. 28 dziedzictwa natury, kurczę. Teraz się zastanawiam, co tutaj pójść? Może ekonomię ulepszyć, bo mamy tylko 9 punktów. <laughs> Kurczę, 9, 20. Infrastruktura. No już prawie na jedynce stoimy. Powinniśmy coś takiego zrobić. Maksymalnie porozwijać. Otóż w niektórych miejscach mamy maksimum strzelone, więc spoko to wygląda. Budynki jakieś by się przydały, co? Budynki skonstruowane, 613, jasny gwint. Kiedy myśmy to zrobili? Kiedy nam się udało takie osiągnięcia tutaj wyrzeźbić? No dobra, korzystając właśnie z okazji, że mamy już całkiem małą, agresywną ekspansję, to powinniśmy chyba wejść sobie w Republikę Zjednoczonych Prowincji. A, do 1 listopada jeszcze rok mamy rozejm. No dobra, no poczekamy w takim razie grzecznie. Mike, rok kolejny.
Musimy sobie pogorszyć relacje. <laughs> Moglibyśmy zniewagę po prostu wysłać, ale już darujemy to sobie. Wypowiedz wojnę. Dzień doberek! Chodzimy sobie do was jak do siebie. Przede wszystkim zajęcie błyskawiczne całego obszaru, bo to jest mały obszar. Jak te wojska powchodzą z różnych stron na te same prowincje, to szybciej je zajmą. Przede wszystkim. No cyk, pyk, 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 pyk. Znaczy oni mogliby w sumie nie ładzić się jeden na drugim, to by szybciej to poszło. Ale co ich będę uczył? Ja dobra, nie będę ich uczył, ale wskażę im po prostu lepszą drogę. I wychodzi na to, że jeszcze musielibyśmy tutaj gdzieś wylądować sobie dwoma jednostkami. Tutaj do wojny nie powinna wejść Wielka Brytania jeszcze? Oni się w ogóle tym nie przejęli, że ich sojusznik dostaje sromotną porażkę? Biedna Wielka Brytania, o Jezu. Nawet nie muszę ruszać tych wojsk, po prostu te 40 tysięcy zostaje zawsze i tak żywe. Dobra, 98%, to możemy postawić żądania w takim wypadku i interesuje nas przede wszystkim wszystko. Wszystkie wasze pieniądze, upokorzenie was nas interesuje, ta część ziemi nas interesuje i ta tak samo. Przekroczymy! Agresywną ekspansję. No nic, to musimy chyba zrezygnować z upokorzenia. A to więcej niż 100 to będzie konflikt. Więc jest git. Mamy tylko 100. <gasps> Zaraz, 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 stop, stop, stop. Jest 100 002. Znaczy 102. Nic się nie wydarzy, prawda? W sensie nie macie powodu, żeby jakąkolwiek koalicję budować przeciwko mnie. Szanowni sąsiedzi i szanowni przyjaciele. <laughs> O nie! O nie! O nie! O nie! O cholera. Dobra, dobra, wszystko zrozumiałem. <laughs> Zrozumiałem przekaz. Na to wychodzi, że bardzo dobitnie <laughs> zresztą. Wezmij sojuszników w takim razie. <laughs> Bo jesteśmy w tym razem, prawda? Jesteśmy w tym razem. Jest. Wezwij sojuszników. Nie mam już sojuszników do wezwania. Musimy odepchnąć wszystkie ataki wroga w tej chwili. Musimy zaatakować jako pierwsi wszystko, co mają Włosi. W sensie musimy zająć ich po prostu jako pierwsi. To jest nasz cel. My musimy wejść w każdy możliwy obszar, <laughs> gdzie tylko będą ich wojska się znajdowały. W tej chwili. <laughs> Musimy całkowicie ich zdominować. Musimy stack wipe'a za stack wipe'em na nich robić. To chodzi głównie o Włochów.
<laughs> Musimy po prostu wejść w nich jak do siebie, nie? Musimy to rozsądnie tutaj... O kurwa. <laughs> Nie, to może być koniec. To może być sromotny koniec, sromotna klęska. Ach. Dobra. Ten obszar nas interesuje. Generalnie kończą nam się wojska. Generalnie jesteśmy pod pełną okupacją <laughs> w tej chwili nawet Rosjan. Dlaczego wszyscy nas przestali lubić? Nienawidzę, <laughs> nienawidzę was. I wy nienawidzicie nas jednocześnie. Ojeju, ojeju, co tu się dzieje? <laughs> Lecimy dalej. Jestem pewien, że uda nam się to zrobić. 18%, no jeszcze trochę. Jedną armię straciliśmy w tej chwili, ale to nic. To nic, bo my moglibyśmy w tej chwili wlecieć tu, na Afrykę całą. 4% potrzebujemy dla białego pokoju. <laughs> To jest szansa, to jest nadzieja. Tylko że tak Hiszpania już tam tutaj krzyżuje plany. 3% jeszcze musimy odzyskać. O Jezu, to już jest ciężko w tej chwili. Ale gdybyśmy weszli tutaj, odzyskać Pragę. 25. Biały pokój.
Przeżyliśmy to! <laughs> Przeżyliśmy to! <laughs> Jest! Mamy to! Mamy to! Udało się! Mogłem lepiej balansować między tą szarżą a obroną, ale i tak się obroniliśmy. Obroniliśmy się, <laughs> jesteśmy nie do powstrzymania w tej chwili. Ja pierdzielę. Straciliśmy co prawda mega dużo armii, straciliśmy połowę armii praktycznie, całe zasoby nam poszły w pierwszych miesiącach wojny, ale nie musieliśmy atomówki używać. Z drugiej strony, jakbyśmy tę atomówę zajebali komuś na łeb, nie pomyślałem o tym w ogóle. To byłby dobry pomysł. Wow, wow, wow. Wow. Uff. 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 Wszystkie prowincje będą narodowe od tej pory. Cud może zostać zbudowany. Zamek. Zamek, buduj zamek. O Jezu, dostępne dziedzictwo. No, teraz to już możemy sobie odblokować różne rzeczy. Te sojusze by się przydały. Dwa sojusze naraz na przykład. Odzyskiwania zasobów ludzkich to by nam się przydało bardzo jeszcze. Wow. Udowodniliśmy, <laughs> że możemy to wygrać. Wow. Dobrze, że Polska powstrzymała jeszcze tą inwazję, ale też za późno się skapnąłem o tym, gdzie ja powinienem lecieć właściwie, nie? Gdybym od razu się dobrze tutaj rozstawił i zajął Włochy, a potem poleciał na Hiszpanię, to byśmy to... Nawet moglibyśmy to jeszcze wygrać. Mało tego, wygrać to po prostu moglibyśmy. Zasoby ludzkie w odbudowie. Akademia Wojskowa do ulepszenia. No ale to chyba to jest zwycięstwo głównie dzięki temu, że ta armia jako tako się trzyma dobrze, nie? Wow. <laughs> Nieźle. To było niezłe, <laughs> muszę przyznać. Szarża, no właśnie. No mi to no, mogłem to lepiej jakoś zarządzić, ale za dużo pomysłów miałem naraz do realizacji. Teraz tak, dziedzictwo jeszcze raz moglibyśmy sobie odblokować coś. A utrzymanie prowincji sobie zmniejszyć, no i 313 w budżecie w tej chwili zostaje, nie? Powinniśmy tak, no 30 koła jednostek to luźną ręką sobie stworzyć. Czemu nie mogę tego stworzyć? Stwórz nową armię, wybierz prowincję, okej. Takie coś póki co stwórzmy. Niech powoli ta armia powstaje. Oj, to ludzie, z którymi mieliśmy takie dobre relacje, nas zawiedli. Ale dobrze, że z Polską mieliśmy sojusz. Ja nie wybrałem tej drogi bycia niezależnym. Chociaż to nam pomogło. Chociaż z Hiszpanią byłby lepszy wtedy sojusz. Teraz co? Rozejmów dużo mamy. Mamy rozejmy najbliższe 5 lat. No to mamy 5 lat na zbudowanie potęgi na nowo, nie? Zaczniemy od odbudowania, czy od zbudowania portów.
Następnie uzupełnimy brakujące budowle. Farmy zbóż zaleją niezagospodarowane ziemie w naszym państwie. Przystanie również. Budujemy ekonomię, budujemy wojsko, budujemy bomby atomowe. Idziemy na pierda. Przeszliśmy najważniejszą próbę w tej chwili. Skończyli nam się generałowie oficjalnie. Wszyscy podchodzili. Dobra, 1300 dziedzictwa cywilizacji. Czyli to znaczy, że moglibyśmy się zacząć w końcu interesować sojuszami. Bardziej. Nie mamy już przyjaciół, co prawda żadnych, poza Chińską Republiką Ludową. Ba, jeszcze moglibyśmy coś tutaj sobie odblokować nowego, na przykład obrona jednostek, tradycję wojskową. Maksymalne morale sobie <laughs> jeszcze możemy zwiększyć. To już nie wiem, jak bardzo duże morale będzie miała nasza armia, ale podejrzewam, że <laughs> największe. Ekonomia 10. Mamy w końcu ekonomię na poziomie 10. Moglibyśmy sobie wydajność zwiększyć troszeczkę, mamy na 4,8. Spoko przyrost dziedzictwa jest obecnie, więc też się nie będziemy o to musieli martwić. Infrastrukturę możemy sobie poulepszać i w sumie infrastrukturę poulepszać też nie było głupio. 9 agresywnej ekspansji. No Nigeria teraz jak wystrzeliła. O, Chińska Republika też ta nieźle wystrzeliła, no ale... No my teraz długo, długo nic nie możemy tutaj zrobić. Możemy coś tylko wzmacniać i wzmacniać i wzmacniać, aż w końcu będziemy niepowstrzymani. No chyba, że Wielka Brytania. Wielka Brytania, czy wycieczka na wyspy to jest jakiś fajny pomysł dla nas? Mi się wydaje, że nawet zajebisty pomysł to będzie. Co tu mamy fajnego? Maksymalne zasoby ludzkie, utrzymanie armii, efektywność oblężenia, mega dobre. To jest chyba najlepsza opcja. Utrzymanie armii, prędkość ruchu armii, koszt budynków wojskowych. No, powiem szczerze, że chyba to mnie najbardziej zainteresowało w takim razie. Efektywność oblężenia plus 10% prawie. Wow, no. To może być siła, to może być potęga. To mogą być właśnie Czechy. To ta era nauki. Znowu, znowu zresztą. No bo dziedzictwo. Możemy sobie zagospodarować w coś, gdzie jeszcze nie mieliśmy nic zagospodarowane. Koszt inwestycji w ekonomię to nas nie interesuje raczej. Wydajność podatkowa. Wydajność podatkowa jakby nam wzrosła, też byłoby spoko. Te 1,5% to jest zawsze coś. Budynki już wszystkie istotne postawiliśmy. 45 dziedzictwa na miesiąc. To możemy póki co się tym raczej bardziej nie interesować. Zasoby ludzkie padałoby trochę zwiększyć, bo zauważyłem, że przy większym konflikcie, jak stracimy już trochę tych zasobów ludzkich, to się robi problem, nie? I tak, zasoby ludzkie tutaj 14,59. Czy moglibyśmy to sobie jeszcze jakoś, jak ewentualnie, nie wiem, fabrykę broni? Tylko o 100 to zwiększy, co prawda. Maksymalne zasoby. Tego sobie zwiększymy tutaj zasoby ludzkie przede wszystkim, 9 razy.
Tam, gdzie jest największy przyrost naturalny. No to dobra. Ulepszamy sobie w tych dwóch, trzech miejscach. Dwóch miejscach właściwie tutaj sobie ulepszymy. I dalej byśmy sobie pobudowali budynki wojskowe. Żeby tymi budynkami wojskowymi właśnie było... Centrum poboru by się przydało. Centrum poboru w kilku miejscach by się przydało raczej. 5 centrów poboru. Załóżmy, że coś tam to zmieni w przyszłości na plus. No dobra. To byłoby na tyle w tym <laughs> pokręconym odcinku. Dzięki za uwagę i obecność i za wszystko. Słyszymy się w kolejnym materiale. W kolejnym materiale, w którym już prawdopodobnie wybierzemy się na wyspy. Pa, pa!